Dzień dobry, drodzy słuchacze. Cieszę się bardzo, że mogę z Wami poprowadzić ten kanał dotyczący poezji. Dzisiaj wieczorem porozmawiamy o matce w literaturze. Matka to postać, wiadomo, bardzo nam droga, darzy nas miłością bezwarunkową i tak też pięknie pisali o niej pisarze i poeci polscy. Między innymi Juliusz Słowacki napisał list do matki. Posłuchajcie, w ciemnościach postać mi stoi matczyna, niby idąca ku tęczowej bramie. Jej odwrócona twarz patrzy przez ramię i w oczach widać, że patrzy na syna. Za chwilę dalszy ciąg rozmowy, moi drodzy. Tymczasem proszę bardzo, subskrybujcie mój kanał. Dziękuję. Podobnie napisał o matce piękny wiersz Konstanty Ildefons Gałczyński. Wiersz zatytułowany jest Spotkanie z matką. Posłuchajcie fragmentu. Ona mi pierwsza pokazała księżyc i pierwszy śnieg na świerkach i pierwszy deszcz. Byłem wtedy mały jak muszelka, a czarna suknia matki szumiała jak morze czarne. Czas się pożegnać, moi mili. Miłego dnia życzę wszystkim. Do zobaczenia i do usłyszenia.